Słuchajcie, panowie, kto to jest?
To jest młody Matczak.
Młody Matczak, dokładnie tak.
Tutaj poznałem, no.
I słuchaj, słuchasz może, stary?
No coś tam się słucha, wiadomo.
Jakaś piosenka jakoś byś wyróżnił?
Up, up, ostatnim siedzi.
O, okej.
Intro lepsze.
Intro?
Być może.
No.
To jest Jan Rapowanie.
Jan Rapowanie bym powiedział.
Nie jest, ale kategoria, powiedzmy, twórca muzyczny jak najbardziej trafna.
To nie jest Justin Bieber?
Jest to Justin Bieber.
No.
Myślę, że łatwe.
No to jest to łatwiutka sprawa, książulo.
I co sądzicie? Oglądacie?
Teraz w sumie rzadko.
No, kiedyś więcej, ale teraz to takie średnio się zrobiło.
Czyli co? Skończył się?
Nie, nie.
Powoli już gdzieś tam?
Skończyć może nie, ale nie wiem, tak ciężko powiedzieć.
Wyświetlenia robi.
No to wiadomo, to jest Maciej Musiał.
Baskacik taki.
A to jest Polak, czy nie?
Polak?
To jest papież Polak?
Papież Polak.
No właśnie.
Serio?
No tylko jak się tutaj nazywa dokładnie?
Jan, to jest
Juan Pablo Segundo.
<laughs> Dobrze. Słuchajcie panowie, mam taką koszulkę z Jordana i cena regularna to 229 zł, natomiast była ona przeceniona na naszej aplikacji Hajpi. No jeśli zgarniacie jej cenę po przecenie, możecie się pomylić o dwie dyszki, no to ją zgarniacie.
85 zł.
8, 8, 5.
Kosztowała dokładnie 55 zł. Niestety nie mieścicie się.
Ajajaj, 79 by było.
Ajajaj,